Pompa wodna jest niezbędna dla prawidłowego działania silnika, zapewnia obieg płynu chłodniczego. Nieprzestrzeganie instrukcji montażu i obsługi zawartej w niniejszym nagraniu może doprowadzić do nieodwracalnego uszkodzenia silnika. Zeskanuj kod Q R na opakowaniu zestawu Gates Power Grip. Zostaniesz przekierowany do instrukcji montażu i wskazówek technicznych dotyczących danego zestawu. W opakowaniu zestawu znajdziesz pompę wodną i odpowiednią uszczelkę. Pompy wodne prawie zawsze dostarczane są z odpowiednią uszczelką lub uszczelnieniem. Jeśli zostały dostarczone w zestawie, absolutnie nie można stosować dodatkowego środka uszczelniającego. Istnieją różne rodzaje pomp wodnych. W niektórych występuje otwór odpowietrzający i drenażowy lub komora drenażowa. Naturalnym odruchem po otworzeniu pudełka jest wzięcie pompy do ręki i przekręcenie wirnika, aby sprawdzić, czy działa. Jest to jednak duży błąd, który może doprowadzić do poważnego uszkodzenia pompy. Dlaczego? Wewnętrzne uszczelnienie mechaniczne nie jest jeszcze nasmarowane. Płyn chłodniczy nie spełnia jeszcze swojej funkcji uszczelniającej i smarowującej pomiędzy uszczelnieniem statycznym i dynamicznym. Pompa pracująca na sucho spowoduje duże tarcie pomiędzy dwoma komponentami. W rezultacie będzie to przyczyną ciągłego wycieku płynu chłodniczego. Jak uniknąć uszkodzenia pompy pracą na sucho? Jeśli chcesz obrócić pompę przed jej montażem, należy zanurzyć ją w płynie chłodniczym i obrócić około dziesięć razy, aby uformować uszczelnienie mechaniczne, które działa jak środek smarny i warstwa ochronna pomiędzy uszczelnieniem dynamicznym a statycznym. Podobnie jak działa olej pomiędzy ścianą cylindra i pierścieniami. Przed montażem pompy wodnej konieczne jest wypłukanie układu chłodzenia. Rekomendujemy użycie narzędzia Gates Power Clean Flush, które usunie wszelkie nieczystości, drobiny i osady. Płukanie bez użycia tego narzędzia jest niewystarczające. Jeśli nieczystości z układu dostaną się do pompy, mogą spowodować uszkodzenie uszczelnień i wycieki. Z tego powodu należy dokładnie wypłukać układ chłodzenia przed montażem nowej pompy. Każdorazowo przed montażem nowej pompy wodnej dokładnie opróżnij i wypłucz układ chłodzenia.
Przed instalacją nowej pompy należy również wyczyścić powierzchnię boku silnika, na której będzie osadzona. Sprawdź także zbiornik wyrównawczy, aby upewnić się, że nie zostały tam jakieś nieczystości lub osady. W razie konieczności zdemontuj go i dokładnie wyczyść przed zalaniem układu. Pompa wodna może być dostarczona z uszczelką papierową, metalową, kompozytową lub gumową. Jeśli uszczelka jest w zestawie, to absolutnie nie wolno stosować dodatkowych środków uszczelniających. Nakładanie pasty uszczelniającej na uszczelnienie lub gumową uszczelkę spowoduje, iż jej nadmiar rozprzestrzeni się po pompie wodnej i wirniku i zostanie zassana do uszczelnienia mechanicznego. Niektóre pompy są dostarczane z jakimkolwiek uszczelnieniem lub uszczelką. W takim przypadku należy upewnić się, czy masa uszczelniająca jest aplikowana we właściwy sposób. Ważne jest, aby sprawdzić stan uszczelki lub uszczelnienia przed montażem nowej pompy. Jeśli jest uszkodzona, nie będzie prawidłowo wykonywała swojego zadania. Jeśli instalowana pompa została dostarczona z gumową uszczelką, należy posmarować ją płynem chłodniczym dla łatwiejszego montażu na bloku silnika. Układ chłodzenia zalej płynem chłodniczym zalecanym przez producenta danego pojazdu. Pamiętaj, aby nigdy nie wlewać używanego płynu chłodniczego. Zawarte w nim zanieczyszczenia mogą doprowadzić do szybkiego uszkodzenia pompy. Nigdy nie wlewaj też wody z kranu. Zawiera ona minerały, które odkładają się w chłodnicy i całym układzie chłodzenia, a kiedy się uwolnią, mogą spowodować uszkodzenie pompy wodnej. Nigdy nie mieszaj różnych typów płynów chłodniczych. Ich zmieszanie może wywołać reakcję chemiczną powodującą poważne uszkodzenie układu chłodzenia. Kiedy dwa typy płynów chłodniczych łączą się ze sobą, mieszanka może krzepnąć. Płyn o swobodnym przepływie może zmienić się w substancję przypominającą żel. Taka substancja nie będzie w stanie zagwarantować chłodzenia poszczególnych elementów układu, co może z kolei doprowadzić do poważnej usterki w wyniku przegrzania silnika. Gdy układ chłodzenia jest napełniony, należy obrócić pompę ręką kilka razy, powodując przepływ płynu chłodniczego i powstanie filmu pomiędzy uszczelnieniem dynamicznym i statycznym. Teraz kolej na montaż komponentów takich jak napinacz, pasek rozrządu i luźne koło pasowe. Gdy wszystkie elementy znajdują się już na swoim miejscu, wlej resztę płynu chłodniczego zgodnie z zaleceniami producenta. Pozwól silnikowi popracować przez kilka minut. W tym czasie sprawdź, czy gdzieś nie pojawiają się wycieki. Podczas tej fazy dopuszczalne jest, aby kilka kropel płynu skapało na ziemię. Oznacza to, że cienka powłoka na mechanicznym uszczelnieniu się jeszcze nie utworzyła i że płyn wycieka przez otwór drenażowy. Jednakże nie powinno to trwać długo. Ciągłe wycieki nie są naturalne.
Jeśli pompa jest wyposażona w komorę drenażową, płyn zbierze się właśnie w niej. Jest tam mały otwór, który pozwala na odparowanie nadmiaru cieczy. Pamiętaj, żeby stosować się do tych instrukcji, aby uniknąć niepotrzebnych kosztów naprawy i zaoszczędzić czas.